Bar pod zdechłym psem. Zanim się serce rozełka, czemu? A, bo ja wiem, warto zajrzeć do szkiełka w barze pod zdechłym psem. Hulał po mieście listopad, dmuchał w ulicę jak we flet. W drzwiach otwartych mnie dopadł, razem do baru wszedł. Siadaj, poborco liści, siewco zgryzot wieczornych. Czemuś drzew nie oczyścił? Kiepski z ciebie komornik. Lepiej by z trzecim kompanem zresztą. Można i bez. Ledwiem to rzekł, już stanął trzeci mój kompan. Bies. Czym to ja się spodziewał pić z takimi jak wy? Jeden będzie mi śpiewał, drugi będzie mi wył, cyk, kompania na zdrowie. Pijmy głębokim szkłem. Ja wam dzisiaj o sobie opowiem. W barze pod zdechłym psem. I poniosło, poniosło, poniosło na całego, na umór, na ostro. I listopad pijany, i bies, a mnie gardło się ściska od łez i poniosło, poniosło, poniosło. W sali uda o uda trze foxtrot, wkoło chleją, całują się, wrzeszczą nieprzytomnie, głupawo złowieszczą, przetaczają się falą pijaną i tak do białego dnia milcząc pijemy pod ścianą. Diabeł, listopad i ja.
Diable, bierz moją duszę, jeśli jej jesteś rad. Ale przeżyć raz jeszcze muszę moje czterdzieści lat. Daj w nowym życiu, diable, miłość i śmierć, jak wtem wiatr burzliwy na żagle, myśl poza dobrem i złem. Znów będę bił się i kochał, bujnie, wspaniale żył. Radość, a nie alkohol. Wlej mi, diable, do żył. Diabeł był w meloniku. Przekrzywił go. Żyłeś dość. To dlatego przy twoim stoliku siedzimy. Rozpacz i złość. Głupiość życie roztrwonił. Życie to jeden haust. Słyszysz, jak kosą dzwoni stara znajoma? Herr Faust? Na diabła mi dusza poety. Tak diabeł ze mnie drwi. We wiersześ wylał niestety resztki człowieczej krwi. Zniknęli. Czort z listopadem. Rozwiali się. Gdzie? Bo ja wiem. A ja na podłogę padam w barze pod zdechłym psem. Szumi alkohol i wieczność. Mruczą, zalał się gość. A ja zgódźcie na drogę mleczną taksówkę. Ja już mam dość.
Teatr Dramatyczny imienia Jerzego Szaniawskiego w Płocku jest instytucją finansowaną ze środków samorządu województwa mazowieckiego. Mecenasem teatru jest P K N Orlen S A.